Wariatem. Kto jak woli. I znowu same dwudziestki. Dobra, spróbujemy tym razem, żeby troszkę dłużej to potrwało. Przydałoby się więcej punktów. Pobawimy się, pobawimy się z nimi tym razem troszkę. <laughs> Ciekawe, jaka jest historia tego typa. O, nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie wiem, że ktoś wbił w niego gwoździe. Jest pierwsza ofiara. Nawet dwie. Trzy. <laughs> Gdzie oni? Co oni robią? What are they doing? <laughs> O. Coś tu jest? Oh. Tak, jestem rzeźnikiem. I zabijam innych graczy. Dokładnie tak, jak powiedziałeś. Niestety jacyś nowi gracze mi się trafili, także <laughs> nawet nie uciekają przede mną. Coś tu jest? Nie. Tak, ktoś jest? Też nie.
Rank pierwszy? Nieźle. Gratki, gratki. O, cześć dokumenty, siema. Jak dawno nie streamowałem? Prawie codziennie streamuję. <laughs> Ktoś jest. Był tu ktoś i nie, na nie naprawiali tego? What? Co oni robią? <clears throat> Dobra, dam im, dam im fory. Pozwolę im naprawić jeden generator i wtedy się wezmę do roboty. Może tak być? <laughs> No bo ostatnio też grałem trochę poza streamem. Jeszcze nic nie naprawili. Co? Mm, czy oni mają...
Surprise, motherfucker.
Boga bydlaka. Siema, siema. Dzięki za followa. Dobra, naprawili generator. O. Przykro mi. Teraz już gram na poważnie.
Surprise, motherfucker. Surprise, motherfucker.
E, Kamil, Kamil Polisz Biceps, dzięki za followa. Chyba jakiegoś followa przegapiłem. Sorki za to. Ale dzięki, dzięki. Witam wszystkich. Ci uciekający gracze e, tak jakby troszkę bardziej zwinniejsi są. Mogą skakać przez różne okna. I e, ja niestety jestem wolny. I troszkę dłużej mi to zajmuje przez takie przechodzenie przez takie okno. A, Razora przegapiłem. Dzięki Razor, Razor za followa. Witam, witam.
Dobranoc. Dobra, zostało jeszcze trzech. A, jeden uciekł w ogóle. Ktoś go uwolnił. Co to za pająki? Um, to się nazywa sacrifice po angielsku. A po polsku jak to będzie? Sacrifice? Aż sobie wygoogluję. Sacrifice na polski. Eee, poświęcenie, ofiara. Generalnie moim zadaniem właśnie jest ich złożyć w ofierze. Eee, nie wiem, jakiemuś jakiemuś czemuś tam wymyślonemu. Jakiemuś szefowi z góry. <laughs> U, pudło. Właśnie przez takie okno nie opłaca się przechodzić, bo wtedy strasznie, strasznie wolny jestem. Gdzie on się schował? Tutaj jest. Wait, what? Chyba go zgubiłem. Dobra, idziemy szukać innych. Ciekawe, czy go uwolnią.
Wygląda na to. O, jednak ktoś tam podbiegł. Teraz już jest martwy. Jak drugi raz na hak go zawieszę, to już po nim niestety. No, naprawili. Ktoś tu był gdzieś. Dobra, zostały trzy generatory.
Surprise, motherfucker.
D J Ruko, dzięki za followa. Nie ma nikogo. Przydałaby mi się pułapka. Eee... O właśnie. Do, do kąta pobiegła.
Surprise, motherfucker.
Zajebisty koks. Witam, witam. Dzięki za followa. Usłyszałem, jak oddycha w szafce. To się nazywa, to się nazywa skill. <laughs> Co tu, co tu tutaj... Co tyle ludzi dzisiaj tutaj? A, wszyscy lubią patrzeć, jak morduję. <laughs> Gdzie ja ją rzuciłem? Gdzie ta szafka była tutaj? Ja ją rzuciłem gdzieś tu. Gdzie ona się poczołgała? Jest tutaj. <laughs> Wyciągnąłem murzynkę z szafy. <laughs> I to już wszyscy.
Surprise, motherfucker.
Fallen Oak, dzięki za followa. Or uh, if you are a English speaking person, thank you for the follow. Welcome, welcome. Dobra, wszyscy zdechli. <laughs> Murzynka z szafy, no faktycznie dobre to było.
Surprise, motherfucker.